Ale tak, przyszedł taki moment, uważam, że trzeba to zrobić, ponieważ dzieła wielkie nie powinny się marnować gdzieś tam w czeluściach sądowych magazynów, gdzie nikt do nich nie ma wglądu. Szklaneczkę mam, dziękuję, tylko woda potrzebna. Gdzie nikt nie ma do nich wglądu, prawda, gdzie, gdzie, gdzie one nie są upowszechnione. I ja postanowiłem, dostawszy pozew od pana Adama Michnika za pośrednictwem pana mecenasa Rogowskiego, znana tutaj wielu osobom postać, dziękuję serdecznie. Postanowiłem się z tym pozwem z wami podzielić, oczywiście nie całym, bo to jest siedemnaście stron, to za długo by trwało, ale dla, z dwóch przyczyn. Po pierwsze literackiej, bo to jest dzieło naprawdę, jak zobaczy, wszyscy, każdy zobaczy o walorach, a po drugie też dla studentów prawa tego typu dziedzin, bo myślę, że tu są wyznaczane pewne nowe standardy. Jak ktoś chce wiedzieć, jak się teraz pisze pozwy sądowe, to niech słucha, bo tak się teraz pisze, bo to jest pozew, który sąd przyjął, który wyznaczył termin rozprawy dwudziestego drugiego listopada, jakby ktoś był zainteresowany. Nie będę czytał tam dwudziestego drugiego listopada, yy, także jest jeszcze czas. Nie będę czytał początku. Roszczenie powoda to są przeprosiny, których oczywiście tu nie odczytam, bo by było, że, że je publicznie, prawda, gdzieś wypowiadam. pięćdziesiąt tysięcy złotych, skromna kwota, których się ode mnie domaga. Miło mi, że jestem oceniany jako człowiek zamożny, ale przeczytam tylko uzasadnienie tych roszczeń. Przepraszam, ale czasami jak to czytam, bo wpadam w jakąś taką dziwną intonację odruchową, sam nie wiem dlaczego, ale może tym razem nie wpadnę. W dniu dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku w wydaniu papierowym tygodnika Gazeta Polska zamieszczony został materiał pod tytułem Palikot licytuje. Autorem tego materiału jest R. Ziemkiewicz. W materiale tym zawarte zostały nieprawdziwe, obraźliwe i zarazem wysoce zniesławiające wypowiedzi dotyczące powoda Adama Michnika. Bezpodstawnie, kłamliwie pozwany pomówił Adama Michnika, że ten posuwa się do terroryzowania J M Rymkiewicza i czyni to rzekomo przy użyciu usłużnych, rozgrzanych sędziów. Sporny fragment publikacji brzmi następująco i to jest cytat. A kiedy jego, to znaczy Adama Michnika, faktyczne tezy zostaną przez kogoś odarte z obłudnej retoryki, tak jak to zrobił na przykład Jarosław Marek Rymkiewicz, posuwa się on do terroryzowania go przy użyciu roz-, usłużnych, rozgrzanych sędziów. Koniec cytatu.
Wskazany fragment jako nieprawdziwy, obraźliwy i pomawiający obiektywnie godzi w dobre imię i cześć powoda. Bezpodstawnie przypisano mu, że terroryzuje on inną osobę, używając w dodatku do tego usłużnych sędziów. Z kontekstu tej wypowiedzi wynika, iż pozwany Ziemkiewicz przypisuje powodowi stosowanie moralnie podejrzanych, a wręcz przestępczych działań. Ponieważ powód Adam Michnik nigdy nie parał się tego typu działalnością, typową raczej dla terrorystów, ani też, ani też nie ma on na swe użycie żadnych sędziów, to zarówno sama obraźliwa i uwłaczająca mu wypowiedź, jak i bezzasadnie krytyczne, obraźliwe oceny, które przy okazji formułują pozwany oraz czytelnicy komentujący tekst Ziemkiewicza na temat powoda, godzą bezprawnie w jego cześć i dobre imię. To, co napisał Ziemkiewicz, jest w istocie brednią. Nie sposób znaleźć dla niej żadnego uzasadnienia czy usprawiedliwienia, bo przecież nie sposób usprawiedliwić złej woli, czy też skandalicznego braku jakiejkolwiek minimalnej chociażby staranności czy rzetelności.
Tak powinien.
Oczywiście, Ziemkiewicz nie jest dziennikarzem. To jednak nie oznacza, że nazywając siebie górnolotnie publicystą czy komentatorem, jest automatycznie zwolniony z jakichkolwiek wymogów staranności, a tym samym całkowicie bezkarny. Pozwany nie wskazuje, kiedy to i w jaki sposób Rymkiewicz miałby odrzeć faktyczne tezy Adama Michnika z jakiejś obłudnej retoryki. I nie wskazuje, kiedy to miałby Rymkiewicz niejako w odwecie terrory... Rymkiewicza niejako w odwecie terroryzować Michnik. I to jeszcze przy użyciu usłużnych, rozgrzanych sędziów. Powód nigdy nie podejmował żadnych działań wobec Rymkiewicza. Nigdy też nie pozwał go do sądu. Zarzucanie komuś, że stosuje terror czy terroryzuje inną osobę, jest dla podmiotu tych zarzutów obraźliwe i uwłaczające. Wedle słowników, co odpowiada też potocznemu rozumieniu, terroryzować to inaczej zastraszać kogoś przemocą lub okrucieństwem. To także zmuszać kogoś do czegoś gwałtem, przemocą albo groźbami. Podobnie uwłaczające i obrzydliwe jest twierdzenie, że powód A. Michnik używa usłużnych sędziów. Jest to obraźliwe nie tylko dla powoda, ale też dla tysięcy polskich sędziów, których Ziemkiewicz całkowicie bezpodstawnie posądzał o stronniczość, a może nawet i korupcję. Może w tym procesie Ziemkiewicz zechce wskazać konkretnie owych rzekomo usłużnych i rozgrzanych sędziów. Niewątpliwie trzeba go będzie o to zapytać.
Zapewne pan publicysta, skoro pisze takie rzeczy, to dysponuje odpowiednią listą sędziów i dowodami na ich usłużność. Pozwany Ziemkiewicz nie miał żadnych faktycznych podstaw, aby w ten sposób wypowiadać się na temat powoda i jego działalności. Brak było jakichkolwiek podstaw faktycznych do sformułowania wobec powoda tak obraźliwego i zniesławiającego zarzutu ad personam, sugerującego, że w swej działalności dziennikarskiej zawodowej A. Michnik posługuje się terrorem, że ma na swe usługi usłużnych, rozgrzanych sędziów. Opinia publiczna całkowicie bezpodstawnie i błędnie została poinformowana przez Ziemkiewicz, że powód postępuje niegodziwie i moralnie podejrzanie. Przynajmniej w wielkim tekście nawet literówki trzeba odnotować. Sformułowane przez pozwanego wypowiedzi zawierające ewidentne kłamstwo, rozpowszechnione w powszechnie dostępnym medium, to jest prasowym tygodniku, są działaniem godzącym w dobra osobiste powoda A. Michnika, w tym jego cześć zewnętrzną, w nawiasie, koniec nawiasu, i dobre imię oraz reputację i wiarygodność w oczach opinii publicznej. Nie może więc takie działanie pozostać bez odpowiedniej nań reakcji. Oznaczałoby to bowiem przyzwolenie na dalsze tego typu słowne napaści, dla których poczucie bezkarności mogłoby stanowić dostateczną pożywkę. Nie ma ani żadnych faktycznych podstaw, ani też innego usprawiedliwienia dla tak nikczemnej w treści, a jednocześnie zniesławiającej wypowiedzi. Należy założyć, a dowodzi tego forma i charakter całej wypowiedzi pozwanego, że świadomie i z rozmysłem posłużył się on nieprawdziwym, obraźliwym określeniem w celu dokuczenia i zaszkodzenia powodowi, w celu jego zdyskredytowania w opinii publicznej, także w celu małostkowego zyskania dla siebie poklasku i publicystycznej akceptacji kosztem osoby powoda, którą celowo przedstawił w złym świetle. Te zniesławiające i podłe wręcz wypowiedzi sformułowała osoba, która mieni się publicystą. W treści artykułu pozwany w celu dokoczenia powodowi i kreowania jego negatywnego wizerunku w opinii publicznej posługuje się też kretyńskim zwrotem michnikowszczyzna. Nadto przypisuje powodowi wypowiedzi i działania, które nigdy nie miały miejsca. Nie tylko więc wskazany wyżej konkretny fragment będący przedmiotem pozwu, ale też cały ten materiał prasowy miał na celu szkodzenie powodowi i jego zdyskredytowanie w opinii publicznej.
Wskazane wyżej stwierdzenia, rozgłoszone publicznie przez pozwanego R. Ziemkiewicza, nie są prawdziwe i uprawnione, są natomiast pejoratywne, wręcz obraźliwe. Powód A. Michnik nigdy nie zajmował się terrorem i nikogo nie terroryzował. Nie ma także na swe użycie usłużnych sędziów i nigdy żadnego sędziego nie wykorzystywał do terroryzowania J M Rymkiewicza czy kogokolwiek innego. Poza oczywistą niegodziwością wypowiedzi rozgłoszone przez Ziemkiewicza mają charakter ewidentnie zniesławiający, godzący w dobre imię powoda oraz jego reputację i wiarygodność w odbiorze i ocenie opinii publicznej, w tym czytelników Gazety Polskiej oraz dziennika pod nazwą Gazeta Wyborcza, którego jest on redaktorem naczelnym. Pozwany Ziemkiewicz, przypisując powodowi niegodziwe, przestępcze i niemoralne działania, sam dowodzi jedynie wątpliwych cech własnego charakteru i braku nie tylko wiedzy, ale też dobrego wychowania, czy wręcz przyzwoitości. Przekazana publicznie wypowiedź informująca o tym, iż powód terroryzuje inną osobę, wskazuje ewidentnie na bezprawne, zawinione działanie w efekcie skutkujące naruszeniem dóbr osobistych powoda. Pozwany Ziemkiewicz, posługując się nieprawdziwymi i obraźliwymi stwierdzeniami, w nawiasie określeniami, kreuje celowo negatywny wizerunek A. Michnika. Służy temu nie tylko dysfamująca wypowiedź, ale i związane z nią liczne komentarze na tym tle, sformułowane przez czytelników. Czytelnicy Gazety Polskiej reprezentują w większości taką samą spiskową wizję świata, jak pozwany Ziemkiewicz. To też zapewne z radością przyklasnęli pozwanemu. Przepraszam, ale chciałem przypomnieć, że to ja czytam poważny dokument, naprawdę. Pozwany w miejsce rzeczowej debaty, czy nawet krytyki, zaproponował powodowi i czytelnikom rynsztok, w którym, jak widać, doskonale się czuje, skoro z taką łatwością sięga po tego typu środki publicystycznego drasu. Dla oceny sprawy i bezprawności oraz stopnia zawinienia po stronie pozwanego istotne znaczenie ma i to, że określenia fałszywe i zniesławiające padły z ust osoby rzekomo wykształconej, aktywnego publicysty prawicowych pism i portali, osoby, która tak chętnie poucza czytelników, która tak chętnie karmi odbiorców swoimi mentorskimi ocenami wygłaszanymi ex cathedra, która sili się na bycie mądrym rzekomo komentatorem spraw wszelkich.
Od takiej, cudzysłów, mądrej, koniec cudzysłowu, osoby można i należy wymagać nie tylko większej wiedzy, staranności i rzetelności, ale też i przede wszystkim większej odpowiedzialności za słowo, zwyczajnej ludzkiej przyzwoitości, a nie operowania absurdalnymi oskarżeniami. Większej także wstrzemięźliwości przed formułowaniem niegodziwych, zniesławiających wypowiedzi i określeń w stosunku do innych osób. Nie da się uniknąć i takiej oceny, że Ziemkiewicz szermuje takimi sformułowaniami celowo i z rozmysłem. Należy domniemywać, że chodzi mu o wyostrzenie swoich rzekomych racji oraz zyskanie zwolenników kosztem dobrego imienia powoda. Na taką niegodziwość nie sposób w żadnym razie się godzić, ani też nie może być dla niej przyzwolenia w praworządnym, demokratycznym państwie prawa. Nikt, także Ziemkiewicz, nie może się stawiać ponad prawem i liczyć na bezkarność dla swoich działań, a zwłaszcza bezprawnego, celowego naruszania praw innych osób. Ewentualne kompleksy wobec A. Michnika powinien pozwany leczyć na innym polu, a nie na łamach prasy ze szkodą dla praw innych osób. Krytyka, w nawiasie każda, koniec nawiasu, winna być rzetelna, zgodna z zasadami współżycia społecznego, służyć realizacji celów określonych w artykule pierwszym prawa prasowego i dotyczyć działalności określonego rodzaju. Na tak określone granice legalności krytyki wskazuje prawo prasowe oraz utrwalone orzecznictwo z zakresu ochrony dóbr osobistych. W okolicznościach niniejszej sprawy mamy do czynienia z bezpodstawnością, w nawiasie kłamliwością, koniec nawiasu, sformułowanej wypowiedzi i jej obrażającą formą, w nawiasie cudzysłów, obelżywa krytyka. Sformułowana wypowiedź podyktowana jest wyłącznie prywatą i względami osobistej, od lat kultywowanej przez pozwanego niechęci, a dominującym jej motywem było dokuczanie powodowi, poniżenie go i ośmieszenie w opinii innych. Zatem działanie pozwanego było działaniem bezprawnym, nakierunkowanym na dokuczenie powodowi i nie znajdującym żadnego oparcia ze względu na interes społeczny. Powód A. Michnik nie jest politykiem, nie pełni żadnych funkcji publicznych i nie jest funkcjonariuszem publicznym. Jest dziennikarzem prywatnej gazety, który w odróżnieniu od pozwanego Ziemkiewicza nie aspiruje do funkcji, w cudzysłowie, medialnego wielepa.
Ja myślę, ponieważ dalej są już rozmaite cytaty z orzecznictwa, które nie będą może aż tak potrzebne. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście ja chętnie ten pozew udostępniam, bo myślę, że wiele się młodzież może tutaj nauczyć. Yy, Może bym...
Czy pozwany Ziemkiewicz to pozwie mecenasa Rogowskiego za ten tekst?
Nie, no już tak idziemy do sądu. Ja chciałem takie ewentualnie, ponieważ na użytek internautów ogłosić może jeszcze na zakończenie, przepraszam, zaraz będzie koncert, bo już czas. Tylko chciałem ogłosić takie małe audiotele na przykład. Kto jest autorem tekstu, którego obszerne fragmenty miałem okazję przeczytać. Wariant A. Mecenas Piotr Rogowski. Wariant B. Redaktor Adam Michnik. Wariant C. Towarzysz Władysław Gomułka. Odpowiedzi proszę nie przysyłać, poczta i tak sobie nie radzi z pracą w okresie letnim, a poza tym nie mamy możliwości tego sprawdzenia. I to jest...
Rafał, ale to jest przepisane z Trybuny Ludu.
Ja nie wiem, z dobrych źródeł zawsze warto korzystać. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam.